Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Corle, zapraszam do deszczowego Lagos. No, jeszcze deszczu nie mieliśmy do tej pory.
Enrico, you're going to like this.
What now, Mario?
One of the Ravello scientists may be defecting.
Ah, good news. Finally. Meet me in Lantuina and stay out of sight until I get there.
No problem. I'm a master of subtlety.
No, trzeba przyznać, że z małej chmury duży deszcz tutaj nam pada. Ciekawe, jaki to ma wpływ na prowadzenie pojazdu, czy ma to jakikolwiek. Zostawiamy na pewno ślady po sobie. Zresztą w ogóle dokąd ja jadę? Znajdźmy najpierw misję, którą mamy wypełnić. No, kawałek nas tutaj czeka, mała przejażdżka, ale myślę, że samochodem też powinno pójść nam całkiem sprawnie. Tym bardziej, że jesteśmy na całkiem dobrej drodze. Więc jedziemy, trochę sobie pojeździmy. Przerzuciłem sterowanie na kursory, więc mam nadzieję, że też będzie trochę lepiej. Oczywiście cała szerokość drogi należy do nas, to nie będziemy w ogóle zwracać uwagi na przepisy. Okej. No, ten deszcz chyba nas trochę przesunął. O, drzwi nam otworzył przede wszystkim, tak. Jakoś tak się inaczej driftuje. Wtedy jednak ten ręczny to stawiał nas w miejscu praktycznie, a tutaj <laughs> możemy się trochę poślizgać, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało za moment. O, mokro nawet w tunelu, zresztą pada nawet w tunelu, no ale to... O, a nie, chciałem skręcić tam na bok, tak, przepraszam kolego, tu wszystkie samochody wożą ze sobą ładunki wybuchowe chyba, ach ci rebelianci. Myślałem, że tam będzie jakaś droga na skróty, ale wcale tak by nie musiało być. No dobra, ważne, że jakoś władze nie zainteresowały się tym, że jeździmy pod prąd, czy że możemy być trochę podpici tutaj. Demon szybkości, a 200 km na godzinę jechaliśmy. No i tyle mi wyszło z tego czytania napisów. Co chwilę jakieś statystyki tutaj możemy pobić. Okej. No, to teraz demon driftowania powinien tu być. I rozwałki. No, <laughs> okej. Nie no, przyznam szczerze, że jeździ się stosunkowo ciężko. Jakby ta gra miała się skupić na jeździe samochodem, albo by takie misje, jak pamiętam w Mafii jedynce, o Jezu, tam było trzeba, bo nieraz tym samochodem jechać, było naprawdę kosmicznie.
Time for a graceful exit.
To tutaj by było ciężko, tak? Może nie jestem też jakimś wielkim fanem wyścigów, no ale tak to jednak wcześniej szło, <laughs> czy w innych grach idzie całkiem sprawnie, tak tutaj zupełnie takie nierealne to sterowanie, ale okej, ważne, że możemy przenieść się w inny sposób na miejsce również. Nawet w taki bardziej efektowny bym rzekł. No i lądujemy, panie władzo. <laughs> Miękkie lądowanie. Pogadajmy.
Oh, good man. Thank you. I didn't even go to school for this, believe it or not. Huh? Look at the hips. Look at the hips.
What are you doing?
I'm hiding in plain sight. You like?
Try popping more and locking less. A lot of military vehicles around. I think I'll borrow one. You ready?
You want me to come?
It wouldn't be Frigo and etc. without Mario Frigo.
Yeah. Still a military vehicle. Something armored, maybe. But not a plane or helicopter. I'm still woozy from all the hip shaking, eh? Hey, and no tanks. I'm somewhat claustrophobic.
To czym ty, kolego, chciałeś jechać? Dostarcz wojskowy <laughs> pojazd. No ale przynajmniej deszcz nam przegonił. Aż dziwne, bo bym się nie zdziwił, jakby to przez niego właśnie ten deszcz się tutaj pojawił. Wojskowy pojazd. O, cześć kolego. Wykorzystamy cię, a nie wykorzystamy cię. No prawie zginąłem. Tak, to jest <laughs> właśnie w tej grze najlepsze, że nie wiadomo, co nas może zabić. Bo często to jest zupełnie inna rzecz, niż nam by się mogło wydawać. Okej, tam jest chyba ta baza wojskowa, czy też policji. No to lecimy. Spróbujemy coś tam znaleźć ciekawego dla nas. Okej. Bo jeszcze nikt z nami nie rozpoczynał walki za to, że sobie tu zwiedzamy teren, ale nie mają żadnych ciekawych pojazdów. O, tam coś jest. Małe, szybkie, gibkie, zwinne. Poziom zadymy już zaczynacie. No dobra. I tak miałem tutaj lądować. No to wsiadamy. Wygląda całkiem nieźle. Więc jedziemy do Maria. Tylko no właśnie wolałem coś chyba latającego. O, a tak, mówię, nie działa, to po prostu klawisze. Teraz sobie uświadomiłem, dlaczego klawiszologia do jazdy samochodem jest standardowo ustawiona na WSD. Nie mogę sterować myszką, <laughs> a więc muszę się jeszcze szybko przełączyć. No nic, jakoś będzie się trzeba z tym pogodzić. Teraz przynajmniej można mieć rękę na myszce i wszystko jasne, tak? To są te stare, oldschoolowe nawyki. <laughs> Okej, stracono z oczu. Bardzo dobrze, wsiadaj! Mario! Mario! Ty prowadź, a ja będę strzelał. Okej, Mario. Wpuść Mario. No to wysiadamy. Okej, no i pięknie. Miałem nadzieję, że Mario jednak będzie robił nas za kierowcę.
Oh, I like this ride. I come for the armor plating, but I stay for the comfort of the faux leather seating.
Niech to działa i w ten sposób. No to jedziemy przed siebie. Czeka nas dobry kilometr. Całkiem szybki ten wóz. No i chyba Mario też powinien być zadowolony.
My intention to defect has been discovered. I require a security detail. Transmitting location now.
Dima said this guy is valuable. Let's not let him die.
Do you know why he's defecting?
No one likes working for Di Ravello. Plus, Dima says she promised him 5 American dollars.
5 million.
That's what I said. Millions.
Okej, jesteśmy na miejscu. Chyba będę się starał trzymać jednak prawego pasa jak najczęściej.
Rico, hurry up.
O, dobra, wjeżdżamy. Pokonaj żołnierze. Mario, ale ty też no właśnie do czegoś się tutaj przydaj.
I am Dr. Zeno Antikythera of Di Ravello's Bavarium Corps. I must reach the armed resistance. It is my intention to defect. Are you my security detail?
<laughs> Security detail.
I am Rico Rodriguez. This is Mario Frigo.
Bondi.
Mario, take the car. Zeno, can you fly a helicopter?
If I must.
Good. That'll give them two targets to shoot.
Targets?
Okej. Escort, gdzieś ty mi zwiał. Lecę z tobą.
My associate Dima promised you would facilitate my escape to the United States. I require a standalone home in an affluent...
I've got a counteroffer. You don't die.
Okej. Dość dziwna perspektywa do gry.
Can you really help from there?
No i pięknie, tak. Prosiliście też właśnie o połączenie jakiegoś pojazdu linką z podłożem, więc to wykonaliśmy. Teraz może połączymy motocykl z samochodem.
So, Doc, you're a scientist, huh? What do you study?
<laughs> Okej, dobra, trzeba im pomóc w tym wszystkim.
I study Bavarium, but the general wants his scientists to create nothing but weapons.
O, chyba Mario też oberwał.
He tortured me, and he's killed some of my colleagues. So, I must defect.
Cool, Doc. Follow us. We'll get you out of here in no time.
<laughs> Okej, sorry Mario. Przyznam szczerze, że chyba z perspektywy wozu naszego kolegi ta akcja by naszła jednak trochę sprawniej, bardziej widowiskowo.
Surf's up, Rico, eh?
Mario, zresztą ty tu... O! Zostawcie nas w spokoju! No dobra, to tak, wykorzystamy pierwszego kumpla, żeby nas przeniósł nieco bliżej.
It is Sam.
O, Mario, zatrzymałeś się, dlaczego tak?
Can you really help from there?
Okej, rozumiem.
Zeno, don't fly too close until I take care of it.
Wyrzutnia rakiet jest nam potrzebna. Dezaktywuj. Czy możemy ją zdezaktywować w ten sposób?
You're clear, but
Okej.
Can you really help from there?
watch out for more SAM sites.
Dobra, trzeba czytać częściej opisy. Mario, może wskoczę jednak do ciebie.
Rico, keep them off me! This thing ain't doing so good!
Okej, ta akcja będzie nieco żywsza, żwawsza, jak tu będziemy siedzieć. Szkoda tylko, że nie mogę skorzystać z tej wieżyczki. Byłoby też na pewno inaczej.
We're not going to make it!
Don't worry, Doc. I'm on the job.
Okej. <laughs>
And Rico's here too.
No właśnie.
They'll kill me!
Hey, we've been through a lot worse.
Oh, that's very comforting.
Okej. Mario, widzę, że tobie ta jazda idzie niewiele lepiej niż nam. Gdzieś was trzeba przypiąć, panowie. Może do tamtej skały. Okej, wcale nam wyrzutnia rakiet nie jest potrzebna do szczęścia. No dobra, jak sobie radzisz, nasz kolega, to... Bo Mario to biednie wygląda.
Heads up! There's another SAM.
Kolejna wyrzutnia? No to kolejny problem rozwiązany, tak? W ten sposób?
We're clear.
I jedziemy dalej.
Where you're going?
W sumie rzeczywiście to może mógł być czołg. Okej, <laughs> spadaj.
Rico, you've got one job, amigo. This thing will blow if it takes any more bullets.
Okej, wszystko rozumiem. Daleko jeszcze? Dobra. Pan na motorze, a może ten motor tam gdzieś pociągniemy. Jak śmieci na drodze, to zawsze jest jakiś sojusznik dla nas, jakby, o właśnie, jechały pojazdy i miały się w nie wmontować. Chętnie bym przyczepił ich do tego śmigłowca, ale niestety chyba... O, aż tak dobrze nie ma. Dobra. Wyrzutnia. Raz, coś tu zaraz wymyślimy. Raz i dwa. Tylko, żeby w kupla nie strzelić. No dobra, Mario, na chwilę sobie musisz tutaj poradzić. A my przeniesiemy się w te okolice.
I can't believe this.
I spróbujemy. No tak, tak tego nie rozwiążemy. Okej, zostaw tu naszego kumpla. Dobra, jeden w dół, a nie, to my jesteśmy. Puszczaj, puszczaj linko. Muszę chyba tu stąd zeskoczyć jednak i inaczej to rozwiązać.
My helicopter! It can't take much more of this!
Gdzie on tutaj jest?
We're here, Rico. Help us clear out the rest of Di Ravello's troops.
Okej, już powinniśmy go ściągnąć niżej. Lecimy tutaj do kumpla. Gdzie jest Mario? Nie mam pojęcia. A, Mario tutaj żyje.
I was made very specific promises. Assurances of wealth and land.
We can take you back to General Di Ravello if you want.
Jima, you detestable harpy. You tricked me again.
A my tym samym wykonaliśmy <laughs> kolejną misję. Okej, zdrajca. Zdrajca jest nasz. Cóż dalej mamy tu wykonać?
Hello? Yes, I am puzzling over where the power from Vis Electra is rooted. <clears throat> I have hypotheses. Continue to liberate provinces in Insula Fonte. Clears up interference from Di Ravello's military infrastructure.
Okej, a mianowicie, tak, to jakaś podpowiedź, gdzie ta misja się kryje. Chyba teraz będziemy musieli tak, zarówno żeby jedną i drugą misję odblokować. Musimy tak, ukończyć misję, tajemnica. A tajemnica jest prawdopodobnie tutaj. Tak, więc żeby to odblokować, musimy jeszcze wyzwolić jakieś dwie prowincje. Tak więc przeniesiemy się już do tej misji w momencie, gdy uda się oczyścić teren i gdy ta będzie odblokowana. Okej, dobrą godzinę później kolejne dwie prowincje zostały wyzwolone, Lakos i Feno. Oj, było dużo tutaj roboty. I muszę stwierdzić, że... Okej, skaczemy, skaczemy. Chyba przeżyjemy. Że ta gra bardzo, bardzo przypomina Mad Maxa, więc być może tak, samo studio było w stanie sobie poradzić z dwoma tytułami w tym samym czasie, tak, to w sumie wydane w tym samym roku, ale pracowali pewnie wcześniej. Z tej racji, że wiele rozwiązań tutaj jest bardzo podobnych, nawet ta linka gdzieś się pokrywa z harpunem z Mad Maxa, czy w sumie może Mad Max czerpał ze starego Just Cause'a, no i w ten sposób to rozwiązali. Okej, gdzieś tutaj mieliśmy się znaleźć na miejscu. Dobre jest to, że przynajmniej można było poćwiczyć trochę skakanie, latanie i te wszystkie bajery. A teraz rozpocznijmy misję.
Okay. All right. I calculate the wires from Vis Electra terminate somewhere over there. There is a power node for General Di Ravello's FOW. Destroy it and we should be able to shut down the weapon.
It will be my pleasure.
Good luck.
Okej. Czego tylko żądasz, koleżanko? Dotrzyj do rur. No to nie powinien być problem. Zaraz zobaczymy, chyba że czegoś nie wiemy. Okej, i tu są rury. I je zniszczyć, czy coś jeszcze zrobić?
Follow those pipes, Rico.
Okej, rozumiem. Podążaj. A, widzę tam dalszą część tych rur. No to trochę tutaj polatamy sobie. Ale na szczęście, tak mówiłem, gra nam pozwoliła trochę poćwiczyć to latanie, więc teraz powinniśmy się przemieszczać też dużo sprawniej.
Okej. Podążaj dalej. Możemy też, niekoniecznie trzeba właśnie się przełączać między strojem a spadochronem. Możemy też sobie jakoś tak to przyciągać się do różnych elementów. O! I wtedy też nabrać prędkości lecąc samym spadochronem. W ogóle tak o, w ten sposób gdzieś tutaj się rozpędzić. No i lecimy dalej. No ciekawy trop. Przyznam szczerze, że coś pomysłowego tutaj się trafiło.
What happens when these pipes run out, Dima?
Destroying the command nodes will disable missiles protecting Cima Leon. We'll be able to access base and hack military command console.
Bo przyznam szczerze, że bałem się, że będzie tylko takie strzelanie, strzelanie. No i nic więcej ciekawego, okej.
No more pipes. But there are boats here.
Rury się skończyły, żarty się skończyły przede wszystkim. Trzeba gdzieś tutaj wylądować sobie, no i na spokojnie ich rozwalić. Co my mamy za broń? Niestety gdzieś po drodze znalazłem granatnik. O, wygrana po robocie. Przyznam szczerze, że sam granatnik no już nie jest taką fajną bronią jak wcześniejsza wyrzutnia rakiet. Zabij strażników. No to nie mamy za bardzo wyboru. Panowie, lecimy do was, ale zobaczymy no właśnie, co tym granatnikiem uda się zrobić. A nuż, jak będziemy bliżej, będzie wyglądało to całkiem nieźle, a jak nie, no to jakoś ich załatwimy w inny sposób. No to dobrze, może tak też być. Okej, gdzie oni popłynęli? Myślałem, że to oni z nami chcą tutaj walczyć. O, panowie, mam jeszcze trochę tego tutaj w zanadrzu. No, jeszcze jeden. Aha, tracimy wysokość. No to do wody. O, nie mieliśmy okazji zobaczyć, jak dno wygląda. Zresztą swoją drogą, czy... Tak, w ogóle ten granatnik, negocjator się nazywa. No piękna sprawa. Swoją drogą ciekawe, czy możemy na przykład się... O, chyba możemy się utopić, tak? Jak jakieś mroczki się pojawiają, to trzeba stąd uciekać, wydostać się dalej i lecimy przed siebie gdzieś tam, tak? To zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Sytuacja chyba do końca tych rur. Czy uda się nam odpalić? Na szczęście tak. Chociaż nie wiem, czy nie będziemy musieli nurkować. Przyznam szczerze, że dość dziwnie to wygląda tutaj. Okej, chyba dajemy nura. No to też <laughs> teraz tak ponadrabiamy to pływanie. I dobrze. Dobrze, wiemy też, że możemy się tutaj utopić chyba.
One moment, Rico. We'll hack gate open for you. There, you're in. Follow those pipes, Rico.
Okej, i znowu rury. Szkoda tylko, że pływając tutaj nie możemy przyspieszyć jakoś, czy też wystrzelić linkę.
Okej. No właśnie, bo zaraz umrzemy tutaj. W jaki sposób oni to sobie tu wyobrażają, że mamy się dostać na górę? Okej. No, koleżanko, bo... Ty, Rico! Nie zatrzymuj się. Ostatnie chwile twojego życia tu zostały. Okej, okazuje się, że było jedno miejsce, gdzie mogliśmy nabrać powietrza po drodze. No i tutaj właśnie też wychodzi taki mały mankament w grze, że żeby wejść nawet na coś takiego, trzeba wystrzelić linkę. Twórcy nie pomyśleli o tym, na przykład, żeby... O, broń. I chyba widzę wyrzutnię rakiet. No to pięknie. Nie pomyśleli o takim patencie. Idziesz z nami, koleżanko. Granaty mamy to... Nie będziemy wymieniać. Żeby się jakoś po prostu wspinać jak człowiek. Tylko nie. Wszędzie za każdym razem trzeba
Ah, good, Rico. The power node should be in the next room.
wystrzelić linkę. A co jeszcze powinno być za tą bramą?
And here we go.
Bo mam wrażenie...
Destroy everything. Will disrupt FOW and render inoperable.
My pleasure.
Okej, no to zrobimy im małe powitanie. <laughs> Już nas mieli okazję poznać z tej strony. W sumie może trzeba było się najpierw tymi ludźmi zająć, a później linkami. Linkami, tak, tymi beczkami. O, to miałem na myśli.
Done and done. Nice work, Dima.
Dokąd dalej?
FOW has been disabled. Rebellion is free to enter Cima Leon Central Command Base. Ah, look! Quicker way out.
Wyjdź z jaskini, okej. To akurat potrafimy zrobić, czyli co? Z powrotem ta sama droga, czy... Nie, nie, otworzyli nam tutaj przejście. Nie będziemy się wszystkimi zajmować, bo to też nie ma sensu. To lecimy tutaj przed siebie, jak najszybciej. Okej. Już? I już, ta. <laughs> Kolejna misja za nami. Dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Gra z wami Corle, trzymajcie się, hej, już niebawem widzimy się w kolejnej części.